TikTok. Sekrety sukcesu w krótkich filmach. osiem i jedna dziesiąta Przewidywania dotyczące rozwoju platformy. Rozdział znak podkreślenia tekst. Zagadnienia. osiem kropka jeden kropka jeden Nadchodzące zmiany i aktualizacje. osiem kropka jeden kropka dwa Potencjalne nowe funkcje i możliwości. osiem kropka jeden kropka trzy Podsumowanie. Ewolucja algorytmu rekomendacji. TikTok nieustannie ulepsza swój algorytm rekomendacji, aby lepiej dopasować treści do indywidualnych preferencji użytkowników. Przewiduje się, że w nadchodzących miesiącach algorytm będzie jeszcze bardziej zaawansowany, wykorzystując sztuczną inteligencję i uczenie maszynowe do dokładniejszego przewidywania, jakie treści mogą zainteresować użytkowników. Nowe funkcje mogą obejmować lepsze filtrowanie treści, które mogą pomóc w jeszcze dokładniejszym targetowaniu reklam i treści sponsorowanych. Ulepszenia narzędzi analitycznych. TikTok planuje wprowadzenie nowych narzędzi analitycznych dla twórców treści i marketerów. Mogą one obejmować bardziej zaawansowane metryki, takie jak analizy demograficzne, lepsze śledzenie efektywności kampanii reklamowych oraz bardziej szczegółowe raporty dotyczące zaangażowania. Aktualizacje te mają na celu umożliwienie lepszego śledzenia efektywności treści i dokładniejsze dopasowanie strategii marketingowych. Rozwój funkcji e-commerce. TikTok intensywnie rozwija swoje funkcje e-commerce, w tym integrację z platformami zakupowymi. Możemy się spodziewać, że platforma będzie wprowadzać nowe narzędzia umożliwiające łatwiejsze zakupy bezpośrednio z aplikacji. Funkcje takie jak Shoppable Videos i Live Shopping będą się rozwijać, umożliwiając markom i twórcom jeszcze lepsze wykorzystanie TikTok jako platformy sprzedażowej. Rozszerzenie funkcjonalności live streaming. Live streaming na TikTok zyskuje na popularności, a platforma planuje wprowadzić nowe funkcje, takie jak interaktywne narzędzia do transmisji na żywo. Możemy się spodziewać nowych opcji, takich jak większa liczba uczestników w transmisjach na żywo, dodatkowe opcje interakcji z widzami, czy możliwość dodawania efektów specjalnych podczas transmisji. Funkcje te mają na celu zwiększenie zaangażowania widzów i poprawę jakości transmisji na żywo. Nowe narzędzia twórcze. TikTok może wprowadzić nowe narzędzia i efekty wideo, które umożliwią twórcom tworzenie bardziej kreatywnych i zróżnicowanych treści. Nowe filtry, efekty A R, rozszerzonej rzeczywistości oraz bardziej zaawansowane opcje edycyjne mogą być częścią przyszłych aktualizacji. Dodatkowo, możliwe jest wprowadzenie nowych opcji personalizacji treści, które pozwolą twórcom lepiej dopasować swoje filmy do preferencji swoich odbiorców. Integracja z innymi platformami i usługami. Przewiduje się, że TikTok będzie kontynuować rozwijanie integracji z innymi platformami społecznościowymi i usługami zewnętrznymi. Może to obejmować integrację z popularnymi aplikacjami do edycji wideo, narzędziami do zarządzania mediami społecznościowymi oraz platformami do analizy danych. Tego typu integracje mogą ułatwić twórcom treści i marketerom zarządzanie swoimi kampaniami i zwiększenie efektywności działań marketingowych. Wprowadzenie rozwiązań bezpieczeństwa i prywatności. Z rosnącym naciskiem na ochronę danych osobowych, TikTok może wprowadzać nowe rozwiązania związane z bezpieczeństwem i prywatnością. Może to obejmować ulepszenia w zakresie zarządzania danymi osobowymi, nowych funkcji kontroli prywatności oraz lepszej ochrony przed nadużyciami i nieautoryzowanym dostępem.
Rozwój funkcji Augmented Reality, A R. TikTok inwestuje w technologie A R, które pozwalają na tworzenie bardziej immersyjnych doświadczeń wideo. Przewiduje się, że w przyszłości platforma będzie oferować nowe narzędzia A R, które umożliwią tworzenie bardziej zaawansowanych efektów wizualnych i interaktywnych treści. TikTok ciągle się rozwija i dostosowuje do zmieniających się potrzeb użytkowników i twórców treści. Nadchodzące zmiany i aktualizacje, takie jak ulepszenia algorytmu rekomendacji, rozwój funkcji e-commerce oraz nowe narzędzia twórcze, mogą znacząco wpłynąć na sposób korzystania z platformy. Śledzenie tych zmian i dostosowywanie strategii do nowych możliwości będzie kluczowe dla utrzymania konkurencyjności i maksymalizacji potencjału na TikTok. TikTok. Sekrety sukcesu w krótkich filmach. osiem i jedna dziesiąta Przewidywania dotyczące rozwoju platformy. Rozdział znak podkreślenia tekst.